Moja przygoda się rozpoczęła od czynu pierwszomajowego, 1 maja 79 roku. I to już potem poleciało. Wtedy jeszcze była taka moda na czyny społeczne i wtedy robiliśmy boczne boisko, tu gdzie teraz jest sztuczne. Wtedy rozsypywaliśmy mączkę jaką czerwoną na tym boisku, żeby można było trenować, bo wcześniej tam było błoto. I ja zacząłem od tej pory. I później zatrudnili mnie na kopalni i potem już poleciało. Grał tutaj mój przyjaciel, który był piłkarzem, grał Henius Nadny, grał tutaj w GKS-ie i akurat było takie zawirowanie z maserami, przyjęli tam jakiegoś, który się nie nadawał, szukali następnego i on powiedział, że ma masażystę i powiedzieli mu, żeby mnie przyprowadził, i przyszedłem, zacząłem masować, drużyna mnie zaakceptowała i zostałem na parę lat. Od początku był maser i maser funkcjonuje, bo maser to jest człowiek instytucja. Maser to jest lekarz, psycholog i powiernik i wszystko. Do masera zawsze można było przyjść ze wszystkim, bo masera była jak do studni. A co powiedziane, nigdzie, nigdzie, nigdzie nie wyszło. Może dlatego też tyle lat przetrwałem w sporcie, bo trzeba wiedzieć, co, gdzie, z kim, jak. To wszystko trzeba w głowie poukładać i żeby tu komuś przykrości nie zrobić, tam gdzieś za dużo nie powiedzieć, a wszystko trzeba wiedzieć. Czasami impreza jakaś była w drużynie, gdzieś tam chłopaki ruszyli. Nikt mi nic nie powiedział, ale ja usłyszałem tu słowo, tam słowo, to, to. Wszystko się powiązało razem. I mówię, skąd ty wiesz? Ja mówię, nie wiem. Ptaszki mi doniosły.
Janusz Wolski to żywa ikona i legenda klubu. Z reguły takim mianem określani są głównie piłkarze i trenerzy, ale on jest wyjątkiem. W Tychach znają go wszyscy, bo od 46 lat pełni rolę masażysty. Przez ten czas zapracował sobie na ogromny szacunek i uznanie w oczach kibiców i wszystkich ludzi z klubu.
No ja wtedy miałem warunki niezłe, bo miałem tam gabinet wyposażony nieźle. Sauna była do dyspozycji, basen był, także wtedy wyposażenie było niezłe, tylko byłem sam, że wszystko było na mojej głowie, nie miałem żadnego pomocnika, ale wtedy był taki styl, wtedy mało jaki klub miał dwóch maserów, tylko wszędzie pracował jeden i tak sobie trzeba było radzić.
Duże poświęcenie, szczególnie dla rodziny. Jakbyś tak zapytał moją żonę, to ona najlepiej wie. Cały dzień, bo to zgrupowania, treningi podwójne. Jeszcze wtedy pracowałem w szpitalu i łączyłem pracę zawodową w szpitalu ze sportową, bo to jeszcze wtedy nie chciałem tak się całkiem odłączyć od masowania ludzi chorych, bo to nie wiadomo, jak się życie potoczy. Masaże sportowe są trochę inne niż praca z chorym człowiekiem. To łączyłem pracę w szpitalu z pracą w klubie sportowym. I tak, ale żona cierpiała, no, sama musiała wychowywać dwoje dzieci, ktoś musiał na to zarobić, no i tak się to toczyło. Ale tata zawsze był, że bądź grzeczny, bo jak tata przyjdzie, a tata przychodził, dzieci już spały, no i tak to wyglądało. Także żona miała przechlapane, no to jest naprawdę, jak wspominam, to i to nie tak, że, bo jak dwóch jest masażystów, to wiesz, jeden można zastąpić, ale jak nie ma, no były takie sytuacje, że dziecko moje było podawane do chrztu i szwagier za mnie stanął, bo ja musiałem na mecz jechać, nie mogłem meczu zostawić. No. Z klubem jestem związany od tego 79 roku do dzisiaj, tam po tym ten czas Sokoła i po Sokole to tam było takie, no, kluby w rozsypce, to trochę tam było ciężko. Dzięki takim ludziom jak Jasiu Laburda, który to po Sokole trochę pozbierał, zmontował znowu drużynę. Potem przyszedł Łukasz Jachyb, trochę to podniósł na wyższy poziom. Udało się awansować znowu do drugiej ligi, powstał Tyski Sport i to wszystko zaczęło się kręcić. Ale no jestem w klubie już 46 lat i ciągle mi brakuje tej ekstraklasy, że gdzieś po drodze fajnie było różnie, ale klub się na te najwyższe no, szczyty piłki nie wdrapał. No i to, bo nie licząc Sokoła, bo to był twór dziwaczny, to było chore wszystko, co to się wtedy działo. Różne są wspomnienia, ale wiesz, to przede wszystkim praca, ja tam się nie kopię specjalnie w wspomnieniach, bo wiesz, w sporcie się liczy to, co teraz i to, co jutro, a to, co było, to jest dla statystyków, dla dziennikarzy. A dla nas, wiesz, tu mecz wygrany, już trzeba o nim zapomnieć, już następny mecz jest ważny, już się trzeba przygotowywać do tego następnego meczu, żeby wszystko poszło jak najlepiej, przygotować drużynę. A tam to potem jak tak człowiek siądzie gdzieś tam wspomina, to potem różne rzeczy takie wychodzą, fajne i niefajne. No wiadomo, że najlepiej się wspomina awanse, no bo to jest najfajniejsze.
Taki awans z Albinem Wiro w tym 92 roku. No przecież ludzi mieliśmy odpowiedni, a klub był w rozsypce, bo wtedy kopalnia zrezygnowała, wszystko się sypało, nie wiadomo było, co to wszystko będzie. Światło odłączone, wody ciepłej nie ma. A my robimy awans do drugiej ligi. To jest to, co teraz, drugi poziom rozgrywek, bo wtedy Ekstraklasy jeszcze nie było. I w takich warunkach można zrobić awans.
Maserku, teraz jak wchodzimy do pokoju fizjoterapeutów, widzimy szafę, która jest wypełniona suplementami. Jak to wyglądało w latach 70., 80., 90.? Jak wtedy wyglądała suplementacja, co zawodnicy stosowali i jak to wszystko od zaplecza wyglądało?
Nie, no to suplementacji to nie było żadnych. Jak było te Solvit, Wibowit, takie pierdółki, to jeszcze było super. Albo glukoza wymieszana z wodą, łyk i na stadion, to wszystko takie tak działało na psychikę. No ale jakoś trzeba sobie było radzić. No. Najgorsze problemy były z maściami, z takimi rzeczami. Trzeba było samemu mieszać różne mikstury robić, żeby coś było. Żeby było czym pracować. Ale no bo po prostu była bieda. Po kopalni to wtedy było bardzo, bardzo ciężko i wtedy trzeba było sobie naprawdę radzić. Dobrze, że tak zawsze jakiś życzliwy człowiek się koło klubu zakręcił, który pomógł, tak jak Łukasz Jachym czy inni ludzie. No potem już było, jak powstał Tyski Sport, no to już było fajnie, bo wtedy już było finansowanie, wtedy już było za co kupować, wypłata była na czas. No i wtedy ten awans z Mandryszem na wyjeździe, bo wtedy graliśmy na wyjeździe wszystko, bo jedne w Jaworznie, drugie na obcych stadionach. I wtedy ten awans taki czysty, naprawdę fajny, to była przyjemność.
Maserku, powiedziałeś, że jesteś takim no, trochę spowiednikiem, sporo tych tajemnic na pewno masz. Jak buduje się zaufanie, jak pracuje się na taki szacunek wśród zawodników?
No to się nie dzieje z dnia na dzień, to wiadomo. Tak jak w każdej społeczności, żeby sobie zasłużyć na zaufanie ludzi wkoło, to trzeba wiedzieć, co komu powiedzieć, co nie powiedzieć. Bo jak przyjdzie ktoś i ma jakiś problem, który chce, żeby został w tajemnicy, to to naprawdę musi zostać w tajemnicy. I wtedy nie można chlapać gdzieś na boki, że ten czy to, czy tamto. To No wiarygodność musi być. I myślę, że przez te lata sobie wypracowałem taką pozycję, że nikt mi nie może powiedzieć, że komuś gdzieś zrobiłem krzywdę albo... No, z tego się cieszę najbardziej, mam wkoło samych przyjaciół, ja wrogów nie mam w ogóle. To jest piękna sprawa. No GKS to moje życie od początku do końca, dlatego 8 lat już jestem na emeryturze i ciągle, ciągle związany i ciągle, dlatego to zdjęcie tam na galerii, które tam ma końcową datę, to mnie tam najbardziej boli, bo ja bym wolał, żeby to było tam i tak dalej napisane, żeby tam to nie figurowała ta data końcowa, bo to wymusza jakiś układ. No. A ja jeszcze mam, jestem sprawny, mocny, cały czas dobrze się czuję, nie widzę powodu, zresztą jak człowiek całe życie masuje i sprawia mu to przyjemność, nie robi mu to trudności, jak lubi swój zawód, no to nie ma powodu kończyć, żeby, dlaczego? I tak to się będzie toczyć, dopóki będę potrzebny, dopóki będą mnie chcieli, dopóki zawodnicy będą mnie akceptować, to będę pracował.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.